Jadą szkoły przez opłotki na wykopki drogą mglistą. Nauczyciel cały wesół, że zostanie brygadzistą. Tutaj pole, hej na pole. Po co w szkole?
Rodzicu, czy zdajesz sobie sprawę, jaki szok przeżyją twoje dzieci, gdy dowiedzą się, że ziemniaki nie rodzą się ani w Stokrotce, ani w Biedronce? Szok, niedowierzanie, no tragedia. Dlatego, żeby zapobiec temu, przyjedź w piątek do Stulich pod Węgorzewem. Tutaj robimy wykopki u sołtysa. Taka maszyna. Kopaczka elewatorowa Z609. To ona przyczynia się do tego, że ziemniaki ukazują się na ziemi. Tutaj są specjalne pręty. One się przesuwają. Wcześniej ziemniaki są wyciągane przez specjalne lemiesze. Chyba lemiesze. Z ziemi i potem, jak na dyskotece, lecą sobie, lecą, wyczepują się, wypadają tutaj z tego otworu i uczestnicy wykopek u sołtysa w piątek 23 września od 17 ruszą zbierać te ziemniaki do koszy, potem to wszystko trafi na przyczepę i będziemy działali tak jak kiedyś, w niechlubnych czasach PRL-u. Oczywiście jest to tylko zabawa, ale dlaczego się nie bawić przeszłością? Także zapamiętajcie. Piątek 23 września od 17 w Stulichach. Będą tam jakieś drogowskazy, także się trafi. Do Stulich i z przystankiem. Taki przystanek też wiekowy z PRL-u. Trzeba skręcić w prawo i już będzie widać tutaj pole sołtysa. Oczywiście nie same ziemniaki będziemy zbierać. Będą smakołyki. Gospodynie ze Stulich przygotowały pyszne ciasteczka drożdżowe. Będą też placki ziemniaczane. No i oczywiście ognisko z ziemniakami. A też, tak jak w zeszłym roku, doktor Łapo na polu będzie robił prezentację multimedialną o ziemniakach. To tylko część programu. Zerkajcie na strony internetowe, na stronę internetową Stulichańskiego Stowarzyszenia Wspierania Sportów Wodnych i Konnych, na stronę Muzeum Kultury Ludowej w Węgorzewie. Też trzeba pamiętać, że i parafia świętych Piotra i Pawła w Węgorzewie przykłada się do organizacji tej imprezy. Zapraszamy. Adie!